Siemano kolano. Zapraszam was na kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj będziemy robić testy, czy zginę. Dobrze, ale ja tutaj jeszcze sobie taki byczek popełniłem, czyli jeszcze muszę raz muszę na kreatywny przejść. Jezu, ile razy jeszcze będę się przełączał na kreatywny? Czekaj, to jest ten serwer. No kurde, no. Ja nie mogę, no.
Ja naprawdę nie mogę.
No co ja najlepszego wyrobiłem?
Dam ci kilka wskazówek.
No i, i no i no, wchodzi mi na serwer, a nie może właśnie. Bo ja muszę przełączyć jeszcze na chwilę na kreatywny, żeby drabinki dać na każdą wieżyczkę. Bo no żadnych... Bo no stąd nie wyjdę, nie mam żadnych itemów, zresztą widzicie. O, Steve'a sobie ustawiłem. Proch, papier, gwiazdka pirotechniczna. No dlatego jak widzicie, no nie skraftuję sobie drabinki. No zwyczajnie, bo nie mam itemów. Stąd nie, no, nie mogę wyjść. Coś. Wyjść, oj. Tu chyba wyjdę. Chociaż. No nie mogę stąd wyjść, nie będę rozwalał, bo... No wiem, Dirta się w sumie szybko rozwala, ale... Dobra, teraz. Dobrze, teraz nie kliknę, żeby wchodzić na serwer. Teraz kliknę edytuj świat. Dobrze. Bo ja tu ciągle już przełączam od piętnastu minut przed odcinkiem z przetrwania na kreatywny. Kurde, przyciemnię sobie, pozwólcie, że przyciemnię sobie ekran. Dwie minuty mamy tu już film. Dobra, latanie. Bo muszę sobie wziąć... Chwilę, gdzie one są? Drabinki. Właściwie D, A.
Mamy drabinki. Tu ciemno ta noc. Nic nie widać. Teraz na pierwszą wieżyczkę dajemy. No, zabierz to. O to, to już zabierz. Dobra, na pierwszą wieżyczkę drabinkę mam. Teraz na to. A ja też trochę nie przemyślałem, bo mogłem z bruku zrobić. Bo bruk jest ciężko rozwalić samą rączką. Czekajcie. Boże, co tu ja wpisuję? Ziemia. Dirt. Dirt potrzebny mi. Dobra, niech będzie taka ta po prostu ziemia, dobra, bo też mi się, bo też mi będzie. Ja spokojnie te itemy wszystkie wywalę. Ja nie zostawię ich na serwie, bo będę miał ułatwienie. No dobra, wyjść to i stąd będzie można i tak czy siak H P to zabierze. Tak czy siak wyjście H P zabierze, dobra. Na drugą jest, teraz na trzecią to już jest wysoka. Kurde, ale takiej przerwy to nie możesz zostawić, bo nie będzie dało się wejść. No. Akurat dzień się robi dobrze. Zobaczcie, wstaję, nie sądzę, że przeżyjemy. Ale dowiemy się. To będzie tu przynajmniej jaśniej.
Dobrze, na każdą wieżyczkę są drabinki, każdą, dobra. To uwaga, odkładamy ziemię, odkładamy. A ziemniaka weźmiemy. Oj, trujący ziemniak nie. Czekajcie, czy ja wyrzucam tej temy? Nie, dobrze. Ziemniaka, chcę konstruować coś z ziemniaka. Nie da się. Dobra, ja tu wezmę coś do jedzenia, ale co? Co by tu wziąć do jedzenia? Hmm. O fuj, nie, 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 nie. Parówka, sausages, kiełbaski i... E, u. No ogólnie coś do jedzenia. Nie będzie łatwo znaleźć tutaj teraz coś do jedzenia. Siodło nie. Kompas nie. Czekaj. R. Dobra, bierzemy pieczone kurczaki, tak da się trzy paczki. Trzy, cztery, pięć. Cały ekwipunek kurczaków. Pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, cały ekwipunek kurczaków. Jesteśmy gotowi? Jesteśmy gotowi, by się przełączyć na... Jesteśmy gotowi, aby się przełączyć na przetrwanie. I zaczynamy testy. Dobrze. No kurde, znowu to samo. D. Dzięki, no to ja jeszcze nie zacząłem. No Jane hole. Kie hole.
Krerere, krerere. Telefon mi się aż nagrzewa. sześćdziesiąt pięć, dobra, dobra. Okej. Jezu. Dobra, no to tak. Kończę. No tutaj o, żeby już wchodzić. I przełączamy. My na przetrwanie. Aby łatwy. Tak, przetrwanie. Dobrze. Grajmy na serwie. Jak widzicie, na razie gram w wersji beta Minecrafta, ale to... Hmm, potrwa to jeszcze, zanim ja wyjdę z tej wersji. Ja tu muszę wszystko na becie zrobić, wszystko nagrać, to co powinienem i zaczniemy wtedy drugi sezon już bez, nie na becie. Jasne? Dobrze, widzowie? Napiszcie w komentarzu, czy tak, czy nie i... Kurde, nie mogę teraz jeść, bo mam pełne żarcie. No nie, dobra. Dobrze, i uwaga. Dobrze. Kurde, nie. Nie może tego być tu. Ej, ale jak tym kurczakiem się kopie dobrze, wow. Nie może być tego, bo mi się na to skacze. I mi, i mi na pewno H P nie zabierze. I mi nie zabierze H P. Na tej pierwszej najmniejszej wieżyczce. Ja tak nie wierzę. Głównie, żeby te głowy. Oj, z tej największej nie sądzę, że przeżyję. Ale cierpliwość, widzowie, oglądajcie do samego końca. Dobra, teraz skoczymy na jakąś ściankę, nie od tyłu te ścianki mogą być. Kurde, nie wierzę, że mi H P nie z... A, tak, to chyba na drabince spadł. Nie, muszę odłożyć jedne, chociaż jedne kurczaki. Dobra, wywali, wyrzuciłem. No nie, no, no muszę być z rękami, z tymi kurczakami w ręku. O, co jest nawal...
Uwaga! Skaczemy. Co? Tylko pół serca mi to zabrało? Dobra, czekam. Dobra, zregenerowało mi się tamto serduszko. Wchodzimy na tą wieżę. I też wody nie dawałem, ponieważ woda by właśnie pomagała jeszcze nie zginąć, co nie widzowie. Ponieważ jak się... Yy... No i teraz muszę czekać znowu, aż mi się H P zregeneruje. A mam pełno żarta cały czas. Dobra, uwaga! Go! O, trzy serca zabrało. Dobrze. Musimy czekać, aż mi się... Dobra, i teraz będzie mi regenerowało serduszka. Po prostu już jedzenie nie było mocno i temu mi nie regenerowało. No co jest? No czemu mi tak nie regeneruje? Słabo mi jednak re... No, regeneruje ten kurczak. No już ostatnie pół serduszka. Dobrze, mamy pe pełno H P. Wziąłem tyle mięsa, bo wiecie, widzowie co, prawda? Auć! Będzie mi cały czas H P regenerowało. No i... Czemu ten kurczak tak... Czemu ten kurczak mi jakoś tak słabo serce regeneruje? No już do jasnej cholery. No ja zanim ja tu wejdę, to już pół, to minie pół odcinka. Nie. I czekam na górze, aż mi pełno serc się zrobi, dobrze. Dobrze, czyli już tylko pół serduszka. Dobrze, skaczemy. Uwaga! Nie, źle zrobiłem. Muszę teraz wchodzić na górę. O Jezu, pół H P mi zabrało, dobra. Czekaj, jeszcze jeśli możemy, bo mam jeszcze pełno jedzonka. Dobra, teraz na jeszcze, na naj... Dobra, na najwyższą wieżę. No i widać, że jest najwyższa.
Potrzebuję no dużo mięsa. W sumie za dużo tego mięsa chyba wziąłem. Dobra, mam sto H P. Jezu, pająk mi się tu zrespił. Ocie. Co? Nie ginie, przecież jest dzień. Czekam, aż ten pająk pójdzie. Okej, nie zabrało mi to całego H P. Ale muszę przeżyć. Jezu! Już mnie nawala. No i na sam koniec odcineczka giniemy. Żry mnie jeszcze ten pająk. No dobra, giniemy na sam odcinek końcinka. W tym odcinku to już jest wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć.